Niech będzie pochwalony nasz Król i Wybawiciel Jezus Chrystus. Byliśmy ostrzegani w licznych proroctwach, że w nadchodzących latach chrześcijanie będą prześladowani i że wielu za swoją wiarę straci życie. Pomimo że żyjemy w kraju, w którym swobodnie możemy praktykować naszą wiarę, to jednak wielu z nas odczuwa ciężar odrzucenia, niezrozumienia i samotności. Chociażby dlatego, że nie chcemy podążać za współczesną wersją szczęśliwego i wolnego życia, który stoi w sprzeczności z naukami Jezusa Chrystusa. W nawiązaniu do zabójstwa ewangelisty Charliego Kirka, którego wspomina teraz cały świat, amerykański katolicki ksiądz Joseph Krabs powiedział: Byłem świadkiem, jak nauczyciele, lekarze i pielęgniarki na jego śmierć reagowali z otwartą radością i entuzjazmem. I pomyślałem, że ja przecież powierzam ich opiece mojego ojca i sam idę się do nich leczyć. A moi siostrzeńcy mają ich za nauczycieli. I poszedłem do mojej kaplicy, gdzie zacząłem wpatrywać się krzyż wiszący na ścianie i pomyślałem, że ja przecież nie mam zdolności ani nie jestem wezwany przez Boga, aby zmienić dzisiejszą kulturę, ale jestem wezwany jak każdy chrześcijanin do tego, aby być świętym. Wielu z nas pokłada nadzieję w politykach, a żaden z nich nas nie uratuje. Tylko Jezus Chrystus jest odpowiedzią na wszystkie problemy tego świata. W Parlamencie Europejskim wybuchł chaos po tym, jak szwedzki europoseł Charlie Weimers poprosił o minutę ciszy dla Charliego Kirka. Próba została odrzucona przez kierownictwo parlamentu, co wywołało oburzenie wśród niektórych członków i debatę na temat podziałów politycznych w Europie dotyczących spuścizny Kirka. Ale to, co on robił, to jedynie bronił Bożego prawa, odwołując się do Ewangelii. Nie narzucał swoich poglądów, a jedynie debatował z rzeszami młodych ludzi na ważne tematy współczesnego świata, który pogrąża się w coraz większym chaosie i kryzysie. Zależało mu na ratowaniu tych młodych ludzi, których umysły zostały zatrute jadem współczesnych ideologii. Reakcja wielu młodych ludzi, którzy z radością reagowali na zabójstwo tego człowieka, pokazuje tylko, do czego prowadzi odrzucenie praw boskich i indoktrynacja szkolnictwa, które chce narzucić Polsce również Unia Europejska i którego zgniłe owoce zbiera już Ameryka. Znana amerykańska dziennikarka Megyn Kelly na śmierć swojego przyjaciela Kirka powiedziała: Myślę, że najbardziej niebezpieczną rzeczą, jaką dotknęła historia Ameryki w ciągu ostatnich trzydziestu lat, jest brak religii, gdzie młodzież została zindoktrynowana do życia w przysłowiowej wolności. Ta nowa polityka tożsamości stała się niebezpieczna, gdzie ten nowy Bóg każe ci zmieniać i kaleczyć twoje ciało albo usuwać dziecko, to satanizm. Nowy Bóg mówi ci, żebyś nienawidził. I zrobiliśmy miejsce dla tego diabła, bo zapomnieliśmy o modlitwie w szkołach, zrobiliśmy kpinę z religii. Na każdym kroku stało się modne krytykowanie Kościoła katolickiego i mówienie o jego skandalach pedofilskich, pomimo że on ma miliony dobrych kapłanów, którzy nigdy nie zrobiliby krzywdy żadnemu dziecku. Utraciliśmy naszą tożsamość jako chrześcijański naród, który przestał odnosić się do Boga, Biblii i chrześcijańskich zasad. I to jest dla mnie jeden z powodów zabójstwa Charliego Kirka. Myślę, że Bóg dopuścił do tej sytuacji, aby obudzić śpiących chrześcijan, aby przestali żyć w kompromisach z tym światem, aby nie ulegali złu, jakie próbują nam poić pod hasłami dobra ci, którzy odrzucają Boga, i wyciągnęli wnioski. Bo każdy chrześcijanin musi się zdecydować, po której jest stronie. Albo po stronie Chrystusa, albo po stronie wroga. Nie ma innej drogi. Pozwólcie, że w uhonorowaniu naszego brata w Chrystusie przytoczę wam fragment jego dyskusji, które prowadził na licznych uniwersytetach. Ci z was, którzy obejrzeli film o dziewczynce z Meksyku, która otrzymuje orędzia Matki Bożej, pamiętają, że wspomniała ona, że największym grzechem, jaki najbardziej obraża Boga, jest grzech aborcji. Jeśli jakiś kraj go zalegalizuje, spotka go kara. W przypadku Meksyku będzie to trzęsienie ziemi. Są nadal katolicy, którzy po pójściu na niedzielną mszę świętą i przyjęciu Jezusa do swojego serca prowadzą go później ponownie na drogę krzyżową, idąc na tak zwane marsze ku tolerancji i prawu do decydowania o życiu człowieka, domagając się śmierci nienarodzonych dzieci. I nawet nie zdają sobie sprawy z tego, co czynią. Charlie również w odpowiedzi na atak na katolickie podejście do Matki Bożej powiedział: myślę, że my, ewangelicy i protestanci, przesadzamy. Za mało mówimy o Maryi, za mało ją czcimy. Maryja była ewidentnie ważna dla pierwszych chrześcijan i coś w tym jest. Właściwie uważam, że jednym rozwiązaniem na naprawę toksycznego feminizmu w Ameryce jest właśnie Maryja. A jeden ze studentów po tym, jak dowiedział się o zabójstwie Charliego, powiedział: Myślę, że on był współczesnym apostołem, który był nieustraszony i został zamordowany za głoszenie Słowa Bożego. Sprawił, że zajrzałem w głąb siebie i zapragnąłem być lepszym chrześcijaninem. Byłem ateistą, a to wydarzenie uświadomiło mi, że zadawałem niewłaściwe pytania. Jutro idę do kościoła, aby modlić się za rodzinę Charliego i chcę dowiedzieć się o Chrystusie i o tym, co sprawiło, że Charlie był tak odważny, by ryzykować życie i głosić Ewangelię. Widząc tych, którzy świętują i usprawiedliwiają jego śmierć, dowodzi, że zło istnieje, a jedynym sposobem na walkę jest łaska i wiara. Charlie nie umarł na próżno. Nie zasłużył na to, ale jego odwaga i wiara żyją nadal. Spoczywaj w pokoju, Charlie Kirk.
Yeah.
Your point, the whole point you're making is that a baby,
So, so, um, well, hold on. So, but no, since we're doing pop quiz on like human development, so w- w- when exactly do heart waves begin in utero?
you know that, but you don't know.
Kiedy dokładnie zaczyna bić
Hold on, no, just tell me when. Tell me when.
I don't know.
serce w łonie matki? Nie wiem.
Okay, you don't know.
No.
So wait, hold on. So you're trying to say I know more about the woman reproductive system than you do?
Nie wiesz? Więc próbujesz powiedzieć, że wiem więcej o kobiecym układzie
I am a woman, so yes.
Yes.
rozrodczym niż ty. Jestem kobietą, więc tak.
Okay, well, but the point being is we can both go back and forth of like independent trivia facts when it comes to the woman's reproductive system.
Moglibyśmy wymieniać się niezależnymi, trywialnymi faktami, jeśli chodzi o układ rozrodczy kobiety, ale jest coś, co wszyscy wiemy, ponieważ Bóg zapisał to w ludzkim sercu każdego człowieka.
But here's something we all know, because God wrote this on the human heart of every individual, as it says in the book of Romans. We know deep down it's wrong to murder a baby.
Jak powiedziano w liście do Rzymian, w głębi duszy wiemy, że zamordowanie dziecka jest
You're not murdering a baby.
Okay.
złe. Nie zabijasz dziecka, to nie jest dziecko.
Okay, well, let's, let's play this out. What is it then?
Dobrze, przeanalizujmy to.
It's an embryo, which is not a baby.
Czym więc jest?
Okay, so it's a fertilized embryo.
Jest embrionem, który nie jest
Right.
It's not a baby.
dzieckiem.
So at what point does it become a baby?
Więc to zapłodniony embrion, prawda?
It is born.
Oh.
Który nie jest dzieckiem. Więc w którym momencie staje się dzieckiem?
I don't agree with abortions up to full-term abortion.
Kiedy się rodzi.
Well, hold on, but, but you said it becomes a baby when it's born.
Ale chwila.
Correct.
Why would you have abortion limits before it's born?
Powiedziałeś, że staje się dzieckiem, kiedy się rodzi, więc dlaczego
I thought it was just embryo. So embryo rights?
No, embryo rights aren't a thing.
miałabyś wprowadzać ograniczenia dotyczące aborcji?
But then when, where would you draw a line for abortion then, and why, and under what
Myślałem, że to tylko embrion, więc
On medical reasons.
No, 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 that's not the question.
ma prawa embrionu.
That's not the question.
Yes, it is. You just asked me why would I not have abortion full term for medical reasons.
Nie, prawa embrionu nie istnieją. Ale gdzie wtedy wyznaczyłabyś granice dla aborcji i dlaczego i według jakich norm moralnych?
Okay, so at twenty-nine weeks, a baby is nearly fully developed, recognize the mother's voice, has a heartbeat, has brain waves.
Są powody medyczne.
Is it okay to abort that baby?
Więc w dwudziestym dziewiątym tygodniu dziecko jest prawie w pełni rozwinięte.
It's not okay, but you're gonna say it's
Has a heartbeat, has brain waves.
Rozpoznaje głos matki, ma bicie serca, ma fale mózgowe.
Is it okay to has a heartbeat, has brain waves?
Czy aborcja tego dziecka jest w porządku?
Is it okay to, yes.
three weeks in.
Nie rozumiem, co próbujesz
No abortion, correct.
Why?
powiedzieć.
Well, because your life started at conception.
Nigdy nie wolno dokonywać aborcji.
It did not, though. It did not.
A co powiesz na to, że po trzech tygodniach?
Yes. Correct.
Right.
No abortion, correct.
Why?
An individual.
Żadnej aborcji.
From your skin color to your eye color, to your likes and dislikes, from your temperament to your everything.
Dlaczego? Ponieważ twoje życie zaczęło się w momencie poczęcia. Przeanalizujmy to. Kim więc jesteś jako jednostka?
I am not an embryo. I'm a person.
Hold on a second.
Od koloru skóry, przez kolor oczu, po twoje upodobania, antypatie, od twojego temperamentu, po twoje wszystko.
But it started with something called deoxyribonucleic acid. And your own Well, because your life started at conception.
Nie jestem embrionem, jestem osobą.
Well, that's where your journey started.
Poczekaj chwilę, ale wszystko zaczęło się od czegoś, co nazywa się kwasem deroksyrybonukleinowym, a twoje własne, indywidualne D N A powstało w momencie spotkania komórki jajowej i plemnika.
And so from that point in particular, life begins. Not, not at birth, not at first words, not at first steps, but when your D N A, which is who you actually are.
To tam rozpoczęła się twoja podróż i od tego właśnie momentu zaczyna się życie.
Your, you are your D N A. Every one of your D N A cells is coded X X or X Y. It's coded with all of the unique characteristics and attributes that God, we believe God individually curated for the rest of your life.
Nie w momencie twoich narodzin, nie od pierwszych słów, nie od pierwszych kroków, ale kiedy twoje D N A, które jest tym, kim tak naprawdę jesteś, każda twoja komórka D N A jest zakodowana.
That doesn't happen at eight weeks or ten weeks. It happens at conception. Okay.
Jest zakodowana wszystkimi twoimi unikalnymi cechami i atrybutami, które Bóg, jak wierzymy, indywidualnie ukształtował na resztę twojego życia.
So the, the only, the only place where medical abortion is necessary is before twenty weeks, which is incredibly rare. So let's take for example, like, this is a very important question.
To nie dzieje się w ósmym ani w dziesiątym tygodniu, dzieje się w momencie poczęcia.
Let's say it's twenty-seven weeks, and the mother will die. Why shouldn't you could why shouldn't you have the baby delivered by cesarean section?
A co się stanie, jak kobieta potrzebuje aborcji farmakologicznej?
You have a well, because your life started at conception.
Jeśli matka umrze, bo nie dokonała aborcji, jakie jest twoje stanowisko w tej sprawie?
Well, baby out by C-section instead of terminating it.
Jedynym momentem, w którym uważa się, że aborcja farmakologiczna jest konieczna, jest okres przed dwudziestym tygodniem i to raczej rzadkie, że matka wtedy umrze.
No, no. You remove the baby threatening but it's actually safer than an abortion. So every time they say this is what you guys, they say, oh, you need to have abortion for medical reasons.
I dlaczego nie miałabyś po prostu urodzić dziecka przez cesarskie cięcie zamiast je usuwać?
Respond, then have a C-section. A
W rzeczywistości to jest bezpieczniejsze niż aborcja. A co jeśli nie możesz mieć cesarskiego cięcia? Co jeśli jesteś na łożu śmierci i musisz mieć aborcję natychmiast?
Yeah, actually, first, first and foremost, C-section is safer, C-section is quicker, and a C-section saves both lives. A C-section,
Cóż, powtórzę, to jest nielegalne, nie możesz.
even, no, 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 hold on a second.
Cesarskie cięcie jest bezpieczniejsze, jest szybsze i ratuje życie obojga.
You're saying if the baby's already dead, then it's an abortion, right? Then you're talking about the removal of a carcass, which is a completely different medical operation.
A co jeśli po cesarskim cięciu dziecko już nie żyje?
If you're If you're remo- wait, hold on.
Poczekaj chwilę. Mówisz, że jeśli dziecko już nie żyje, to nie ma aborcji, prawda?
If you're removing a carcass of a baby, that is not an abortion by definition.
Mówisz wtedy o usunięciu zwłok, co jest zupełnie inną kwestią medyczną i to nie jest aborcja z definicji.
No, it, it, it's completely different. During an abortion, they actually inject the spinal fluid with cyanide poison as the baby squirms and tries to find its mother, and it is gasping for air of life.
Podczas aborcji faktycznie wstrzykują płyn mózgowo-rdzeniowym z zatruciem cyjankiem, gdy dziecko się wije i próbuje znaleźć matkę, łapiąc każdy oddech.
You ever watched an abortion? It is one of the, yeah, actually I have. And I encourage every human being to watch one to know what you are fighting against.
Czy kiedykolwiek oglądałaś aborcję?
Because when you see abortion, you are your, your life will be changed.
Zachęcam każdego człowieka do obejrzenia takiej aborcji, aby wiedział, z czym walczy, ponieważ kiedy zobaczysz aborcję, twoje życie się zmieni.
That we allow the massacre of a million and a half babies a year women's reproductive health.
Pozwalamy na masakrę miliona dzieci pod pretekstem zdrowia reprodukcyjnego kobiet.
We are allowing babies every single year to just say, you know, we're gonna discard them. Why? Oh, they're smaller.
Pozwalamy dzieciom każdego roku mówić, że je wyrzucamy, używając nieludzkiego języka, mówiąc, nazywając je zarodek.
They're not humans. You're using dehumanizing language, saying, oh, we're an embryo. No, that's a baby made in the image of God, deserving of protection.
Nie, to dziecko stworzone na obraz Boga, zasługujące na ochronę.
Oh, so, so now we've transitioned to, like, what do you do with the kids?
A co zrobisz z tymi dziećmi, kiedy rodzą się w złym domu?
Right. Glad we're past the other part of the argument, okay?
Na liście oczekujących na adopcję jest dwa razy więcej osób niż aborcji każdego roku.
What do you do with them? You know there's twice as many people on the adoption waiting list than there are Abortions every single year?
Więc chcesz oddać dziecko do sierocińca?
They're still on the list. So you want to send a child into an orphanage?
Czy tego chcesz dla dziecka? Czy to dobre życie dla dziecka?
Is that what you want for a child? Is that a good life for a child?
Opowiadam się za ułatwianiem adopcji.
I'm not advocating that. In fact, I'm advocating for to make it easier to be able to adopt, number one.
Po drugie, nie ma czegoś takiego jak niechciane dziecko.
Number two, there's no such thing as an unwanted child.
Po trzecie, nigdy nie należy usprawiedliwiać uśmiercania ludzi pod pretekstem, że są niechciani.
Number three, it is never right to justify the mass elimination or termination of people under the guise of saying they're unwanted.
Tak powstaje Auschwitz. W ten sposób powstają największe horrory dwudziestego wieku.
That's how we get Auschwitz. That's how we get the greatest horrors of the twentieth century.
Porównujesz więc aborcję do Holokaustu?
Those people are unwanted.
So you're comparing abortion to the Holocaust?
Zdecydowanie tak, w rzeczywistości jest gorzej.
Absolutely I am.
To prawie osiem razy gorzej niż Holokaust.
In fact, it's worse. It's worse.
It's really not.
Jaka jest
I don't
It's forty-five million babies.
moralna różnica między małym dzieckiem w łonie matki a dorosłym Żydem, który zginął w Auschwitz?
It's nearly eight times worse than the Holocaust.
Jaka jest moralna różnica?
What's the moral difference between a small baby in the womb and a grown Jew who was killed at Auschwitz?
Starszy człowiek jest osobą. Jakiego gatunku jest dziecko w łonie matki?
What's the moral difference?
To człowiek. Ale dlatego powinno mieć prawa człowieka.
One's older? What species is the baby in the womb?
Nie zgadzam się. Mali ludzie nie mają praw człowieka.
Well, and they should have human rights.
Dorośli ludzie mają tylko takie prawa. To nie jest mały człowiek, to embrion.
They should have human rights. Oh, so, so small humans, no human rights, grown humans, human rights.
A właśnie powiedziałeś, że to gatunek ludzki. To nie jest żywe ludzkie dziecko. Czekaj, to nie jest co? To nie jest dziecko?
You just said it was a human species.
To nie jest żywe dziecko?
It doesn't.
Ale powiedz mi, kiedy staje się dzieckiem.
It's not a what? But it's it has heartbeat.
Powiedziałam ci już, kiedy się rodzi.
It has brain waves.
Widzicie, jak szybko argumenty proaborcyjne rozpadają się przy najmniejszym pytaniu, a nasze stanowisko jest zakorzenione nie w uczuciach, nie w osobistej autonomii, ale w biologicznej spójności i rzeczywistości, że wasze życie miało ustalony punkt wyjścia, że ten punkt wyjścia powinien być chroniony i zachowany, a wymówki podawane dla aborcji to dehumanizacja.
But t- tell me when it becomes a child then. I, again, so under every other objective definition, you see guys how quickly the pro-abortion arguments fall apart with just the slightest questioning? And it, our position is one rooted not in feelings, not in personal autonomy, but one in biological consistency and reality. That your life had an agreed upon starting point, that that starting point should be protected and preserved.
O, to tylko embrion, mówią. To po prostu używanie innego języka, żeby usprawiedliwić masakrę czegoś mniejszego od was.
And the excuses given for abortion is dehumanization. Oh, it's just an embryo. Guys, that's just using different language in a toxically feminine society that has told them it's a problem that they exist.
To wszystko. Zawsze staram się odwoływać do Pisma Świętego, wskazując na najlepszy sposób na przekształcenie niedojrzałych chłopców w mężczyzn.
They don't understand anything about male human development. They don't understand anything about what thirteen, fourteen, or fifteen year olds need, how they grow, how they're largely immature, hypervigilant.
I to jest po prostu powstrzymywanie swoich impulsów, zrobienie czegoś odważnego, stawienie czoła złu, stanie w obronie tych, którzy nie potrafią stanąć w swojej obronie, zachowanie czystości dla małżeństwa i znalezienie partnera seksualnego na całe życie.
They know nothing about boys and men. And largely, basically, cutting their bodies no idea how to turn boys. Here's, here's my advice. I always try to point to the best way to turn boys.
Naprawdę uważam, że małżeństwo jest moralnym dobrem dla ciebie i społeczeństwa.
The best way to turn boys is very simple, is to restrain yourself something adventurous.
Myślę, że angażujemy się zbyt bardzo w życie cielesne.
People,
Za dużo pijemy, zażywamy za dużo narkotyków, mamy kulturę przelotnych romansów, oglądamy za dużo pornografii.
and save yourself a partner for your life. That's where I lose a lot of people.
Zawsze chodzi o natychmiastową gratyfikację i zaspokojenie swoich pragnień.
I see marriage as a moral good for yourself and for society. I think
Co zrobiły feministki, to tak naprawdę, żeby marzeniem każdego dziewiętnastoletniego chłopca było, żeby każda dziewczyna była łatwa i dostępna. Żeby nie trzeba było się wysilać, żeby mieć łatwy seks. Wszystko, co robimy, powinno być dla szlachetnych i prawych celów. Wyobraź sobie Amerykę bez religii. Kraj, w którym naczelne zasady wiary, które ukształtowały znaczną część jej moralnych i etycznych ram, nie mają już mocy. Wyobraź sobie, że w takim społeczeństwie każdy człowiek działa w oparciu o swój własny kodeks moralny, a sam fundament, który od dawna pomagał określać dobro od zła, jest rozbity na niezliczone subiektywne punkty widzenia.
Gently as I can.
Panie i panowie, kiedy odrzucamy Boga, wszystko zamienia się w chaos.
Sex drives sexual partners a young woman has the more likely she is to be clinically depressed, on antidepressants, because sex for men is totally different than sex for women.
Kiedy próbujemy zastąpić Boga znakami lub czymkolwiek innym, wszystko zamienia się w chaos. Chciałbym, żebyśmy jako społeczeństwo mogli pokierować młodych chłopców, mężczyzn i kobiety tego pokolenia na lepszą ścieżkę niż ten bardzo rozpieszczający styl życia, abyśmy ciągle zdobywali tych młodych ludzi dla Jezusa Chrystusa.
Sex for women, not transactional, not purely physical. For whatever reason, the way men were designed and wired, sex they get nine like, all right, whatever. Like, it's not different for young men. We have told young men based on this model, go act. So all that to say, we need more strong biblical men that have their act together to actually get involved in young men's lives, and women, for the love of everything holy and good. Stop giving your body away to every man that wants it and save yourself for marriage. You, you, you are, you are the supply of the problem. So it's both sides. If women were far more careful and pious with their sexual choices, men would follow.